Dobry wieczór, dobry wieczór. Dziś przygotuję cię do spokojnego snu. Oddychaj głęboko i powoli. Czuj, jak twoje ciało się rozluźnia. Jesteś bezpieczny i spokojny. Każdy oddech przynosi więcej relaksu. Twoje ciało jest ciężkie i zrelaksowane. Pozwól sobie na chwilę odpoczynku. Jesteś wartościowy i zasługujesz na odpoczynek. Twoje myśli są spokojne i pozytywne. Wszystko jest w porządku. Teraz jest czas na sen. Jutro przyniesie nowe możliwości. Twoje ciało i umysł są w harmonii. Nie ma nic, czym musisz się teraz martwić. Pamiętaj, że jesteś silny i wspaniały. Jutro będzie lepszy dzień. Dobranoc, dobranoc. Kolorowych snów, kolorowych snów.